Co się dzieje? Walkout? W FIFA Mobile? Co się dzieje? Co je? Ej! Mamy... Kto to będzie? Kto to będzie? To jest Mane, Mane, Liverpool, mamy Mane, ale co się w ogóle zrobiło? Walkout tam wyskoczył, FIFA Mobile. Jesteśmy już na moim koncie FIFA Mobile. Jak widzicie, Mane dziewięćdziesiąt dwa overall.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Siemaneczko, z tej strony Leszek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to długo wyczekiwana przez was FIFA Mobile, ale na początek zostawcie łapkę w górę, aby ten zasięg filmu był większy, ponieważ mało jest FIFA Mobile na moim kanale. Chciałbym ją nagrywać, ale po prostu coraz mniej widzów ją ogląda. Druga rzecz to wczoraj pokazywałem wam procent subskrybentów do procent ludzi niesubskrybujących. Było to trzynaście do osiemdziesięciu siedmiu. Doszło wczoraj jakoś stu iluś widzów i ten procent zmienił się czternaście i pół do osiemdziesięciu pięciu i pół, jak macie tutaj na załączonym obrazku. Więc zobaczymy na następnym odcinku. Będę to robił bodajże jak Davczo, link do niego oczywiście w opisie, który pokazuje co filmik, ile jego procent się zmienia. Myślę, że zrobimy to samo. Więc zostaw suba i myślę, że zmienimy tą liczbę do jakiejś fajnej, mniejszej liczby, bo gdzie piętnaście procent tylko ludzi oglądających mnie subskrybuje mój kanał. Miałem wam się pochwalić moim składem, w którym zaszło kilka zmian. Między innymi w obronie wszedł y, Jerome Boateng, który ma u mnie overall dziewięćdziesiąt sześć, kupiony za siedemset dziesięć tysięcy. Na pomocy zrobiłem sobie między innymi Ziyecha z tego Summer Celebration, a także Golovin, którego trafiłem w parce. Naprawdę jest spoko, sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dwa shooting, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, niezły zawodnik. I w napadzie oczywiście Edinson Cavani, Team of the Season, overall dziewięćdziesiąt cztery, u mnie dziewięćdziesiąt sześć. I tak się prezentuje mój skład. Zaraz wam pokażę moją podstawową taktykę, którą jest cztery trzy dwa jeden.
Też także gram y, atakiem, którym także mam dziewięćdziesiąt pięć overalla, jest to także Bruma kupiony za jakieś dwieście tysięcy i Honda z tego filmowego eventu. No i myślę, że pójdziemy sobie do mojej ligi właśnie, jeśli ktoś jeszcze nie jest w mojej lidze. Mamy cztery wolne miejsca, Leszek, B B V A. Naprawdę fajnie nam się gra, tylko potrzebujemy aktywnych graczy, bo nieraz przegrywamy League versus League przez ludzi, którzy nie grają. Miła atmosfera, fajne chłopaki, naprawdę zapraszam. Jeszcze jeśli ktoś nie wie, że istnieje nasza grupa Mobilni Fifacze, to zapraszam, jest tam około sześćdziesięciu członków. Myślę, że po tym filmie, jeśli dołączycie, będzie około stu i to już będzie fajna liczba, ponieważ stuosobowa grupa to już jest coś. No i myślę, że zagramy sobie drugi mecz w naszych mistrzostwach. Pierwszy, w pierwszym strzeliłem dziesięć bramek, czekam na ruchy Marcina, który ma dwa ruchy jeszcze. Ja myślę, że zagramy sobie ten jeden ruch i wykończymy go już całkowicie. Marcin ma overall dziewięćdziesiąt trzy, a i ten Mertens ulepszony Team of the Season na napadzie. Mamy trzydzieści jeden procent szans na Great Chance, więc myślę, że powinno być dosyć prosto. No to zaczynamy, będziemy się widzieć tylko w najlepszych sytuacjach. No i mamy Great Chance, Cavani sam na sam, z bramkarzem rywala po długim i jedenaście do zera. Edinson Cavani, siódma minuta. Mamy kolejne Great Chance, Cavani sam na sam. On zazwyczaj się nie myli sam na sam. No i mamy dwanaście do zera w trzynastej minucie. I mamy znowu Edinson Cavani. Będziemy mieli rzut wolny, który wykorzysta, mam nadzieję, Ziyech, Ziyech. No i tak, mamy trzynaście do zera w szesnastej minucie meczu. Kolejny Great Chance, tym razem Ziyech. Nie Cavani, Ziyech, Ziyech, mocny strzał po długim, czternaście do zera. Oj, Marcin będzie miał bardzo ciężkie zadanie, aby nas pokonać. Jeśli to oglądasz, to oczywiście pozdrawiam cię. Cavani do środka boiska, Cavani ruletka, Cavani piętnaście do zera w minucie trzydziestej drugiej. Cavani jest naprawdę niesamowity, jego wykończenie jest po prostu kozackie. I znów Cavani, ruletka, Di Maria dopada do piłki, Di Maria i mamy szesnaście do zera. Pjanic, Pjanic, jest stosunkowo słaby jak na overall dziewięćdziesiąt trzy, ale Pjanic sam na sam i mamy siedemnaście do zera, może uda się do dwudziestki dobić. Kolejna Great Chance, Eden Hazard, Eden Hazard, Eden Hazard na pusto do Ziyecha, osiemnaście do zera. Di Maria, Di Maria, musimy szybko strzelić tą bramkę. Di Maria, Di Maria, mamy dziewiętnaście do zera i dwie minuty, może uda się do dwudziestki. I do tego mamy Great Chance, musi to być dwadzieścia zero. Cavani, Cavani, Cavani i mamy dwadzieścia do zera. Oj Marcin, będziesz miał mega ciężkie zadania.
No i koniec spotkania. Kolejny raz dziesięć do zera wygrywamy z Marcinem. Myślę, że na grupie wstawię wam ostateczny wynik tego turnieju. Zobaczymy, czy wygrałem, czy nie, więc wpadajcie na grupę, zobaczycie, czy Marcin, Marcinowi udało się zrewanżować za te dwadzieścia zero. Na razie zostawiamy moją ligę. No i co ja mam, mogę wam tu więcej pokazać? Tak, żadnych eventów nie ma, nic nie mogę porobić. Wszedł ten event jedynie, y, amerykański, ale za niego trzeba otworzyć paczkę za sto pięćdziesiąt tysięcy, a ja zbytnio nie mam końców teraz, więc słabo. No i co? No i to by było na tyle. Pamiętajcie o... O, jeszcze tutaj mój kolega Skill za darmo wysłał mi gifta, to dlaczego by go nie otworzyć na odcinku? Dziękuję bardzo za wszystkie gifty, które mi wysyłacie. Bardzo wspomagają mi rozwój mojego klubu oczywiście, a w środku no słabe tokeny, ponieważ nie ma już tych live eventów. No i myślę, że to by było na tyle. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału. W następnym odcinku pokażę Wam, czy procent się zwiększył, czy daliście sobie radę. Dzięki za oglądanie. No i piona mordy.